Puszcza Słupska, kolejne grzybobranie. Rano było nawet plus trzy, plus cztery stopnie. No i jesteśmy na grzybach. Te ładne grzybki rosną. Borowiczek, jak to mówią. <clears throat> Tu taki potężny, duży koźlarz pomarańczowy. Twardy zawsze jest, przeważnie nigdy nie jest robaczywy. Tu można znaleźć takie, o, zobaczcie, takie koźlarze pomarańczowe. O, są to tak pięknie rosną. Mam takie ładne, grube, twarde nogi. To są naprawdę bardzo ładne grzyby. One z reguły nie mają w ogóle robaków. Jest taka kubka. Tu kawałek dalej patrzę. Kawałek dalej patrzę. Borowiki też tutaj się znajdują. I takie chude nogi. Jeden. Już taka grubsza noga. O. Już lekko żółcieje pod spodem, ale to jeszcze nie jest stary grzyb. I tam trzeba się rozejrzeć, bo tu widzę piękny pomarańczowy kapelusz. O, kolejny tutaj. Proszę bardzo. Tak. No to na moje pożegnanie z zagajnikiem dostałem jeszcze taką nagrodę. O, taką właśnie. Taki ładny kapelusz. Żółciutki pod spodem już. Nie jest specjalnie wilgotny, raczej bym powiedział, że jest grzyb suchy. Ale biorę.
I tak przy takiej gałęzi nic nie widać, nie widać, ale coś brązowego jednak jest.
O, jak się pochyla.
A, ten znowu pochylony.
Ale, ale pękata noga.
Albo leżący, albo pochylony. Podwójny.
Ale podwójne.
No.
<laughs> Fajne. Piękne. Pani Mirka zauważyła.
No to sens.
Ale piękny.
No to wyrwij. Twardy, nie?
No, twardy. Ale ładny. Dobrze. To ja go wyjmę.
No to się tak. A gdzie ty idziesz?
No piękny. Proszę.
Dziękuję.
I zagajniczek. I tu. Proszę. Jest borowiczek. Pierwszy w tym miejscu. Całkiem ładne. Może będą i kolejne.
Borowik to jest chyba taki grzyb, który w ogóle się nie stresuje. Na przykład rośnie się od sobie na środku drogi, gdzie drzewo wożą. Postanowił sobie urosnąć. O, taki borowik.
Puszcza Słupska. Ładna pogoda. Piękne niebo. Piękny las.
No to ustaw. Ja się tam z tobą ustaw. Ale tą
Piękne. I tutaj.
No,
Proszę. I jest borowiczek. Taki ładny.
taki ładny, zobacz.
No.
A tego jak określisz przystojniaka?
Docent, doktor habilitowany z gatunku borowik szlachetny.
<laughs> Tak.
Przywódca stada.
Przy takiej pięknej pogodzie, doborowym towarzystwie, do kompletu. Przystojniak, jak to mówi pan Jurek.
Nie, gdzie jest fajnie. To, to zapamiętaj.
I mamy kanie. O proszę, tu nawet podwójna. <laughs>
Nie.
No to pani Ania tutaj weźmie coś zrobi, tak? U siebie. One tutaj tak nie rosną w głąb, nie, pani Aniu?
No.
Kiedyś jak byliśmy wtedy z Dorotą, to tak, ale to była inne podłoże było.
Ale ładny. No śliczny.
No pięknie.
Przepiękny.
O, inaczej.
No to bierze go pani.
Nie brać chłopaka.
Tak.
Przystojniaka.
No, takiego, nie?
No.
Takiemu to nie sposób odmówić.
No.
Pora być.
No, no, jaki piękny, nie?
No.
No każdego borowika można z osobna podziwiać. No.
Dokładnie. Dzień trwa. A tu kolejny młodziak.
Chcesz moją?
Młodziaczek.
Masz.
Śliczny.
Ale sobie czapkę nałożę. Masz, chodź. Daj. No przecież nikt cię nie widzi, dawaj. Tak owinął i wysunął z głowy.
Młodziutki. Śliczny. Ale śliczny.
Też robi. No to dobrze.
Kolejny.
No mamy borowików trochę, nie?
No wszystkie akurat na dole, no. Środki. O, no to
Piękny. Hmm? Śliczniutki. Proszę. Tutaj jaki piękny. Kolejny.
A to jest borowik? To są nogę ciemną jakąś. Może to grzybek.
Borowik.
No nie no. No teraz nowy.
Tak, sosnowy.
No. No.
Tutaj tak wchodząc troszkę w las, udało się. Jeden jaki piękny. I tu kawałeczek dalej. Równie piękny. O, tak one wyglądają. Jaka długa noga.
Na tym samym podłożu, nie? Jeden jakiś ciemny, nie?
No,
A drugi jakiś jaśniutki.
tak.
No piękne pani znalazła.
No, jeszcze nie wybarwione.
Cudne.
No, pięknisie.
No.
Tutaj się grzyby prawie że smażą w tym słońcu dzisiaj. Albo już od paru dni. W laniu opala się borowik.
Nawet ma wilgotną nóżkę w dotyku. Taki ładny borowik. Takie zielone dywany. Chodziłem, chodziłem. Znalazłem takie dwa. I kolejnego borowiczka w zielonym dywanie. Takiego młodego. Tak. Trzy borowiki. Idę sobie, idę taką ścieżką już do drogi głównej. Drzewa powalone. No nic ciekawego, nieciekawy teren. No nie jestem w szoku. Bo tu rosną borowiki. O, proszę bardzo. Jeden. Normalnie nie do wiary. Nie do wiary. Patrzę. Idę dalej. Patrzę, tu kolejny. A tu kolejny. Drzewa trzeszczą sobie w podmuchu wiatru. I tu kolejny. Prawie bym go rozdeptał. Taki miękki korzeń troszkę. Takie młodzieniaszki. Na samej ścieżce. Chodzę i szukam koźlarzy pomarańczowych. O, no i wreszcie coś się pokazało. A taki bardzo jasny kapelusz. Gruby korzeń, piękny grzyb. Jeszcze nie spotkałem, żeby jakiś był robaczywy. Po prostu. Patrzcie, tu na drodze rośnie grzyb. Widzicie go widać? Nie widać go. Jest cały w kamuflażu. Jak można powiedzieć wojskowym. O, ledwo z tej strony go widać. Z tej strony ledwością. Oczywiście borowik.
Bardzo ciepły dzień dzisiaj. Jest tak sucho, że wszystko trzeszczy pod nogami, ale tutaj w cieniu zachowały się dwa ogromne borowiki. Nawet trzy. Jeden. Taki. Piękny. O, zobaczcie, jak tu jest sucho, nie? Twardy korzeń ma. Żółty pod spodem. Piękny. Tutaj drugi. Też. Też ma twardy korzeń. O. I widziałem jeszcze trzeciego. O. I tu taki już jaśniejszym korzeniem trzeciego. Być może dalej będzie jeszcze ich więcej. Coś tak wilgotne są w dotyku. No, kto wie. No, takie znalezisko, nie? Konkurencja jest na grzybach, ale trzeba szukać, nie można się załamywać. Tu jest taka rodzinka. O. Taka rodzinka borowików. Raz, dwa, trzy i cztery. O. Taka rodzinka borowików. Po prostu. O. Dłuższy czas idzie się nic, i nic, nic i nic. Ale jak się tak patrzy z drogi, to można dojrzeć grzyba. No i właśnie tutaj widać jednego borowiczka. A jak jest jeden, to może być i więcej. Tak, tu go położę. Wchodzę w ten zagajnik. Widać też daleko muchomory są jakieś. Tu już byłem wcześniej. Z tego grzyba tutaj sobie położyłem. I takie zagajniki raczej nikt nie zagląda, więc tutaj znalazłem, czy rzadko kto. Chyba takie kolejne już żółte. Jeden, drugi.
I koźlarz pomarańczowy również. O tym mnie tutaj jest. O, taki ma łepek, kapelusz przechylony. O, tu sobie idąc powoli zobaczyłem dużego borowika przy samej drodze. Każdy, kto przechodził, go nie widział. Teraz powiedzcie mi na przykład, czy ktoś widzi borowika. O, dopiero teraz go widać. I tu już taki olbrzym normalnie tutaj się zrobił. Taki był schowany. Niedaleko tego samego miejsca też taki grzyb, który rośnie. I go słabo co go widać. O, czy widać go? Bardzo, bardzo słabo. On tu jest. O, proszę bardzo. Bo ma objedzony kapelusz. Dlatego go słabo pewnie było widać.
Kończy się już nasza wizyta w puszczy. Już dochodzimy do samochodu. Fajnie było znowu tu być. Jesteśmy zadowoleni z naszych zbiorów.
Te ogony muszę mieć.
Masz.
Wow.
Wysyp borowików.
No.
Pełny kosz. Dobra, to możemy też.
To nasze jest czy to pani Ani?
To są nasze dzisiejsze zbiory. Grzybobranie bardzo udane.